Cześć, tu Kamil z tej strony. Otwieram dzisiaj drugiego Elite Trainer Boxa z dodatku Scarlet and Violet. W poprzednim odcinku otwierałem wersję czerwoną z Koraidonem. Tutaj mam wersję fioletową z Miraidonem. Nie będziemy tutaj jakoś wchodzić w szczegóły, bo każdy już taki opening widział, dlatego zabieramy się za opening i szarpiemy tego bydlaka. Mam nadzieję, że dropnie lepiej niż poprzedni zestaw, gdzie miałem tylko dwa zwykłe EX-y i jedną Illustration Rarkę, dlatego liczę, że przynajmniej będzie coś lepszego, a może i więcej dropów. Także otwieramy to i mamy tak. Książka, która wygląda dokładnie tak samo jak w poprzednim zestawie. W pudełku mamy standardowo te same przedmioty co w poprzednim zestawie, czyli tak naprawdę nic szczególnego. Mamy tu kości, monety dwie, no oczywiście standardowo 9 boosterów. Dodatkowo jeszcze jest przekładki, 4 sztuki, cegła z energią, do niczego niepotrzebna. No i koszulki z bardzo ładnym motywem Miraidona. One są dużo lepsze niż z zestawu 151, ponieważ karty wchodzą dość łagodnie. Kod do gry, no i oczywiście karta promocyjna, jaką jest Miraidon, z dużo lepszym centeringiem. My możemy zacząć już otwieranie boosterów. I zaczniemy może od Gyaradosa. Poszło pierwszy boosterek. Obstawiam, że słabszego od tego, co miałem wcześniej, czerwonego, raczej nie będzie. I standardowo jeden do przodu. Energia zielona, Staravia, ładny art, Ralts, Tandemaus, Pokegear, Sandaconda, ładny art, ładny Pokémon, podoba mi się. Ketty, taki trainer, Staraptor, bardzo ładny. Pierwsza z trzech kart Reverse, Miriam, tu chyba Miriam, nie wiem, czy tu Miriam jest jakaś rzadka. Pawniard też Reverse i Hearthstone w wersji Holo.
I lecimy do przodu. Tutaj energie są tylko w wersji zwykłej, nie ma jakby wersji holo. Flittle, o, Pineco, co to jest za szyszka Pokémon, ale art ładny. Nemona, Drowzee, Drowzee z pierwszej edycji, ładny. Nest Ball, no to elo. Pachirisu, Picnic Basket. Koszyk na piknikowy koszyk. No cóż, elo. I mamy pierwszy reverse, Flittle, Flittle, Flittle. Drugi to jest Fuecoco, a ten ładny taki słodki słodziak. Słodziak. I mamy Kingambita w wersji Holo. Bardzo ładny art. No ale Gyarados nie oddał. Za tego boksa dałem trochę mniej, chyba 170 zł. Także ten był też tani. Cyku i cyku. Zobaczmy, co tutaj będzie. Mamy tak. Ogień, Drifloon, Driflon, Sprigatito, taki średniaki, Flittle, nie, o, Seviper, Seviper, bardzo ładny ten. Vivillon, o, ładny. Dachsbun, taki se. Torkoal, no zwykły żółw. I teraz tak, no i proszę, Reverse, o, bardzo ładna karta, podoba mi się, bardzo ładna. Primeape w wersji Reverse, bardzo ładne. I wersja Holo, Quaquaval, Quaquaval, cokolwiek. No i co? Miało tak ładnie dropić, a tu pusto. Czysto, czysto. Nie zawsze się będzie miało farta, no nie? Ale jeszcze coś tutaj otworzymy. Zawsze jeden konkretny lepszy drop niż 5 zwykłych, nie? Więc może chociaż jeden mocny drop wejdzie na cały ten dodatek. Graveyard, Pawniar, Wiglett, Toedscool, Vitali Band, Toxtricity, Krokalor. No ten jest spoko. Grimer w wersji Reverse, bardzo ładny. Nemona Reverse i Great Tusk w wersji X. Widzicie? Wielki Tusk. Wielki Tusk powrócił. No dobrze, powiedzmy, że jakiś pierwszy dropik za pół euro. Koraidon, co on ma w sobie? A czego nie ma? Na pewno ma kodzika dla kogoś, jak będzie ktoś chciał. Nie wiem, czy te kody są już ważne, czy nie, nie wiem. Cyku, cyku, siła. Zobaczymy, czy będzie ta siła. Sandile, o, tego nie mam. Houndoom. Fiduch, Fidu, Fidów. No, w miarę. Muk. Florges. Greedent. Pierwszy holo. Fluffy? Jakaś łowca. No nie, nie mój styl. Defense Band, to już nie powiem. I Slowbro wersji holo. Ale ładny arcik. No dobra, jedziemy dalej. O, chyba pierwsza elektryczna energia w tym dodatku. Riolu. Magneton, piękny art. Clawitzer. Maschiff. Cyclizar. Cruel, czyli Maushold chyba. Reverse Florges. O proszę, w końcu się coś trafiło. Wiglett, no w końcu jest jakiś drop. Chyba że teraz Indeedee w wersji Reverse. Koraidon jeden uratował. Zobaczymy, co z drugim. I raz. Okej, Houndour, Houndour, Cetoddle. Powiedzmy, że będzie to zangielszczone w jakimś stopniu. Magikarp. Scovillain. Prosiaczek. Breloom. O, tego nie miałem. Breloom. I znowu jest Slowbro, tylko wersji Reverse. Starly Reverse. I Klawf.
Tak to wygląda. No i co? Zostały ostatnie dwa boostery. Może Miraidon uratuje. Zobaczymy. Cyk. Dobra, to jakaś energia. Mało znacząca. Floeti. Pawmi. Smallville. Wiglett w wersji zwykłej. Electric Generator. Wugtrio, proszę bardzo. Ewolucja Wigleta. Floatzel. O, jakieś wodne Pokemony się trafiają. Watrel. Elektryczny w wersji Reverse. Varum. O, cały booster jakby nowych Pokemonów praktycznie. I proszę bardzo, w końcu się coś trafiło. Arven. No, coś już się powiedzmy, że udało trafić. Ostatni. I mamy tak. Cyk. To wiadomo, to jest nieistotne. Lechonk. Flabibi. Growlithe. No i piękny. Bombirdier, ale ładny. Hypno, o, tego nie miałem. Ale taki średniarcik. Beach Court. Ok, elo. Proszę bardzo, Reverse Annihilape. I Ralts, ten Ralts. I uwaga, ostatnia karta. Holo Koraidon, ale przynajmniej w lepszym centrowaniu, czy jakby to tak powiedzieć. Takie mamy oto dropy. Ogólnie bryndza. Trochę lepiej niż ostatnio, ponieważ o jedną kartę lepiej, bo tam miałem dwa eksy i jednego full arta, a tutaj mam dwa jakby full arty i jednego eksa, więc stosunek 1 do 3. Ogólnie słabo. Sety 151 zobaczycie, że lepiej dropiły, jeżeli oglądniecie wcześniejsze filmiki, a w tych była kicha. Chyba wszystko z mojej strony. Dzięki wielkie. Pytajcie w komentarzach, albo w ogóle coś napiszcie. Kanał jest świeży. Openingi najpewniej będą, ale czy będą nagrywane, to zobaczymy. Zobaczę w ogóle, jak to się nagrywało i jak to wyszło. Dzięki za uwagę. Cześć.